Rick Joyner to jeden z czołowych dzisiejszych wizjonerów i przywódców ruchu charyzmatycznego. Jego pisma przyjmowane są bezkrytycznie przez charyzmatyków na całym świecie jako prorocze objawienia. Niestety, opowieści zawarte w jego książkach są nie tylko niepodobne do nauk Pisma Świętego, ale często całkowicie z nimi sprzeczne. Tym bardziej martwi fakt, że wielu pastorów i nauczycieli traktuje je zupełnie poważnie, posuwając się nawet do promowania ich w kościołach. Weźmy za przykład książkę Zastępy piekielne maszerują, biorąc pod uwagę jednak kilka Bożych zasad. Aspekt pierwszy. Bóg nie posługuje się metodą dodawania kolejnych nowych objawień do spisanego swojego słowa, gdyż od zawsze była to metoda działania ludzi nieakceptujących Chrystusa i Bożego Słowa. Świadkowie Jehowy, Strażnica, Mormoni, Księga Mormona, Żydzi, Talmud. Chrystus dzisiaj również objawia się ludziom, jak jest to opisane w Nowym Testamencie oraz w wielu świadectwach braci. Ale poza osobistym słowem dla człowieka, Bóg nie ustanawia nowych nauk dla Kościoła, ale zawsze zwraca uwagę człowieka na treść Pisma Świętego. Jeśli słowa Chrystusa moglibyśmy czytać w wielu innych książkach, to automatycznie zanika rola Pisma Świętego jako jedynego zapisu słów Boga dotyczącego zbawienia człowieka. Jezus Ricka Joynera mówi tak jak Rick Joyner, a nie tak jak Jezus w Piśmie Świętym. Nie odnosi się on do pism Starego Testamentu, które w wypowiedziach naszego Pana zajmują bardzo dużą część. Używa tylko powierzchownie brzmiących duchowych aforyzmów żywcem wyjętych z filozofii Wschodu lub nauk New Age w stylu: nie daję ci miłości, abyś mógł poznać moją moc, ale daję ci moc, abyś mógł poznać moją miłość. Celem twojego życia musi być miłość, nie moc. Gdy tak będzie, wtedy dam ci moc, którą będziesz mógł kochać. Aspekt trzeci. Jezus Ricka Joynera mówi rzeczy bezspornie sprzeczne z Biblią. Moja sprawiedliwość nie staje po niczyjej stronie w ludzkich konfliktach, nawet tych prowadzonych przez moich ludzi. Wszystko, czego dokonywałem przez Izrael, robiłem również dla jego wrogów, a nie przeciwko nim. Nie jestem za nimi, ani przeciwko ich wrogom, ale przychodzę użyć moich ludzi do zbawienia ich wrogów.
Porównaj to z fragmentem Pisma. Albowiem od Pana to się stało, że zatwardził serca ich, aby szli ku bitwie przeciw Izraelowi, żeby je wyniszczył, nie mając nad nimi miłosierdzia, ale żeby je wytracił, jako był rozkazał Pan Mojżeszowi. Jozuego jedenaście dwadzieścia. Aspekt czwarty. Następnie Joyner rozmawia z apostołem Pawłem, który opowiada mu różne dziwne historie, będące w zasadzie powtórzeniem głównego pomysłu Joynera, a mianowicie, że Kościół obecny ma dokonać większych rzeczy niż Kościół pierwotny. Natomiast biblijny Paweł mówi, że w dniach ostatecznych nastaną trudne czasy, bo ci, którzy kiedyś byli wierzący, odpadną od wiary i przystaną do duchów zwodniczych, nazbierają sobie fałszywych nauczycieli i tak dalej. W przeciwieństwie do Ricka Joynera i innych apostołów dwudziestego pierwszego wieku, widział on przyszłość Kościoła w bardzo czarnych barwach. Aspekt piąty. Porównajmy więc to, co mówi wyśniony apostoł Paweł Ricka Joynera z tym, co mówi biblijny apostoł Paweł w Piśmie Świętym, nie zapominając również o zasadzie, że Bóg nie używa do przekazywania swoich poselstw ludzi zmarłych. Piąta Mojżeszowa osiemnaście, dziewięć, dwanaście, Łukasza szesnaście, dziewiętnaście, trzydzieści jeden. Apostoł Paweł Ricka Joynera mówi: upadłem we wszystkim, do czego zostałem powołany. Biblijny apostoł Paweł: żadnego w niczym nie dając zgorszenia, aby nie było zganione usługiwanie nasze. Drugi Koryntian sześć trzy. Wyście świadkami i Bóg, żeśmy świątobliwie i sprawiedliwie i bez nagany żyli między wami. Pierwszy Tesaloniczan dwa dziesięć. Dobry bój bojowałem, biegu dokonałem, wiarę zachowałem. Zatem odłożona mi jest korona sprawiedliwości, którą mi odda w on dzień Pan, sędzia sprawiedliwy. Drugi Tymoteusza cztery, siedem, osiem. Apostoł Paweł Ricka Joynera mówi: widziałeś zmianę, jako zachodziła we mnie w moich listach. Zacząłem czując, że nie jestem gorszy od najznakomitszych apostołów. Później przyznałem, że byłem najmniejszym z apostołów, potem najmniejszym ze świętych, aż w końcu zdałem sobie sprawę, że byłem największym z grzeszników. Biblijny apostoł Paweł. O tym, że Paweł jest najmniejszym z apostołów, pisze on nieco wcześniej, pierwszy Koryntian piętnaście dziewięć, niż twierdzi, że nie jest gorszy niż owi wielcy apostołowie, drugi Koryntian. Stwierdzenie niż owi wielcy apostołowie, drugi Koryntian, jest tu jedynie ironiczną metaforą. Patrz kontekst. Paweł w tym fragmencie pisma nie porównuje się z innymi apostołami, ale z apostołami zwiastującymi innego Jezusa. Z powyższego fragmentu wynika bardzo jasno, że rozmowa z apostołem Pawłem powstała jedynie w rozpalonej wyobraźni autora i odzwierciedla ewidentny brak zrozumienia pisma, gdyż Duch Święty nigdy się nie myli.
Apostoł Paweł Ricka Joynera mówi: Jestem bardzo wdzięczny łasce Pana, że tak używał moich listów. Jestem jednak zatroskany tym, jak wielu z was źle ich używa. Są one prawdą Ducha Świętego i jest to Pismo Święte. Pan dał mi wielkie kamienie, które wchodzą w strukturę Jego wiecznego Kościoła, lecz nie stanowią jego fundamentu. Biblijny apostoł Paweł, zbudowani na fundamencie apostołów i proroków, którego jest gruntownym, węgielnym kamieniem sam Jezus Chrystus. Efezjan dwa dwadzieścia. Apostoł Paweł Ricka Joynera mówi: Moje życie i służba nie są przykładem tego, do czego jesteście powołani. Biblijny apostoł Paweł: Bądźcie wespółnaśladowcami moimi bracia, a upatrujcie tych, którzy tak chodzą, jako nas za wzór macie. Filipian trzy siedemnaście. Żebyśmy wam sami siebie za przykład podali, abyście nas naśladowali. Drugi Tesaloniczan trzy dziewięć. Boga nie znajdziesz w mistycznych nowinkach ludzi ogłaszających się prorokami, przepowiedniach Nostradamusa czy nowych ewangeliach odnajdywanych gdzieś co parę lat, ale tylko w Jego Słowie, które trwa na wieki, a zapisane jest w Piśmie Świętym. Tam znajdziecie mocne oparcie dla waszych stóp, światło dla waszej duszy i moc do pobożnego życia w oczekiwaniu na objawienie się Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Chciałbym przytoczyć jeszcze kilka innych wypowiedzi biblijnego apostoła Pawła odnośnie omawianego tematu oraz zaznaczyć, iż omawiana książka Ricka Joynera nie należy do wyjątków w tym względzie, ale że jest tylko przykładem dotyczącym wszystkich nowych objawień i proroctw proponowanych Kościołowi przez Ricka Joynera i wszystkich innych arcyapostołów nowej ery. Obawiam się jednak, ażeby jak wąż chytrością swoją zwiódł Ewę, tak i myśli wasze nie zostały skażone i nie odwróciły się od szczerego oddania się Chrystusowi. Bo gdy przychodzi ktoś i zwiastuje innego Jezusa, którego myśmy nie zwiastowali, lub gdy przyjmujecie innego ducha, którego nie otrzymaliście, lub inną Ewangelię, której nie przyjęliście, znosicie to z łatwością. Lecz uważam, że ja w niczym nie ustępuję tym arcyapostołom. Drugi Koryntian jedenaście, trzy, pięć. Ale choćbyśmy, nawet my albo anioł z nieba, zwiastował wam Ewangelię odmienną od tej, którą myśmy wam zwiastowali, niech będzie przeklęty. Jak powiedzieliśmy wam kiedyś, tak i teraz znowu mówię. Jeśli wam ktoś zwiastuje Ewangelię odmienną od tej, którą przyjęliście, niech będzie przeklęty. Galacjan jeden, osiem, dziewięć. Albowiem przyjdzie czas, gdy ludzie zdrowej nauki nie ścierpią, ale według swoich pożądliwości zgromadzą sobie sami nauczycieli, mając swierzbiące uszy, i odwrócą uszy od prawdy, a ku baśniom je obrócą. Drugi Tymoteusza cztery, trzy, cztery.
Lecz byli też fałszywi prorocy między ludem, jak i wśród was będą fałszywi nauczyciele, którzy wprowadzać będą zgubne nauki i zapierać się Pana, który ich odkupił, sprowadzając na się rychłą zgubę. I wielu pójdzie za ich rozwiązłością, a droga prawdy będzie przez nich pohańbiona. Z chciwości wykorzystywać was będą przez zmyślone opowieści, lecz wyrok potępienia na nich od dawna zapadł i zguba ich nie drzemie. Drugi Piotra dwa, jeden, trzy. Za wszelkie przejęzyczenia i pomyłki przepraszam. Materiał nagrywany i czytany bez przygotowania. Pozdrawiam Cię, kimkolwiek jesteś. Maczuga siedemdziesiąt jeden.